Dzień dobry dnia kolejnego. Witam się z Wami 29 stycznia 2025 roku. Jestem wyspany jak borsuk, ale pospałem z 2 godziny dłużej. Jest widno, jak widać przez okno. Nie, nie chciało mi się wstawać. Wiem, że mam dwa dobre dni jazdy, bo do celu mi pokazuje 1500 mil równiuteńko, jak w mordę szczelił. 1000 mil to jest 1600 km, połowa z tego to jest 800, czyli 1600 i 800 daje nam 2400. Więc Kaśka ma przed sobą gruby orzech do zgryzienia, bo chce w 2 dni zajechać. Oczywiście jest to do zrobienia, tym bardziej, że w Kanadzie mi wskakuje dodatkowo 2 godziny jazdy, czyli z 11 robi się 13. Ogólnie mam 24 godziny jazdy. 2400 i 24 godziny daje średnio 100 km na godzinę. Także jest to do zrobienia. Dzisiaj czy dojadę do Carringtona muszę na pewno, a nawet za Carrington. Tam jest taka miejscowość, jak dobrze pamiętam, Velva. Stamtąd już potem na strzała do Calgary, ale to jest jeszcze północna Dakota. Ja jestem tutaj na wylocie już z Illinois, dosłownie na parę mil i będzie Wisconsin. Także cały Wisconsin muszę przelecieć, całą Minnesotę, wjechać do North Dakota i tam jeszcze kawałek pojadę. Muszę. Paliwo wezmę chyba we Fargo, w Dakocie, oczywiście tej północnej. No i już. Silnik się grzeje, sprawdziłem go, obstukałem, wszystko świeci, wszystko się trzyma kupy dupy. Pod maskę dzisiaj nie zaglądałem, jutro to zrobię. Wczoraj patrzyłem, wszystko było elegancko. I cóż, mykamy stąd, tak? Wczoraj pod maskę patrzyłem? Nie, przedwczoraj, o. Jutro muszę popatrzeć, czy się silnik trzyma jeszcze w jednym kawałku. Czy jeszcze jest, bo może wyleciał. <laughs> Żartuję sobie. Dobra, grzej się Kaśka, pompuj się. 40 stopni na blacie, jeżeli chodzi o temperaturę oleju w silniku. Podbijemy do 50 i robimy stąd strzałkę. I zatrzymał policjant busika. A ten bus szybko jechał. Ten bus był szybki. Bo wiem, że on, kurde, mnie wyprzedził. No, on mnie wyprzedził. A my co? Pomykamy po Wisconsin. Może trochę przetrę tę szybę, bo taka lekko przykurzona. Wiaterek umiarkowany, także nie ma tragedii, jedzie się dobrze.
Co ja tutaj mijam? Black River Falls, ok. I powolusieńku, powolusieńku dokończymy tą nie prowincję, tylko ten stan. Zawsze mi wchodzi tą, a to nie ona, tylko on. Ten stan, jakim jest Wisconsin, a dokładniej mówiąc, oto ta rzeka przed nami, która jest granicą i będziemy zaraz wjeżdżać do Minnesotki. <clears throat> Rzeka widzę troszkę przymarznięta. Widzę, że lód ma. Ja jadę środkiem, bo ja bypassa dostałem, tu jest zaraz waga. Znaczy rzeka. Tutaj ogólnie to jako lake, to ja się pomyliłem, to jako jezioro. No. Taki długi lake. Takie długie jezioro by wychodziło, tak? No nieważne. Wszystkie traki na prawym pasie może, no bo waga jest. A ja mam swojego bypassika, dostałem zielone światło, więc nie muszę, jadę środkowy. Tak oto w ten sposób jesteśmy w kolejnym stanie. Jeszcze tylko przemęczyć te Minneapolis, ale jest godzina w miarę ok, bo mamy 12:24. Do Minneapolis mamy Konsunio. Dosłownie 8,5 mili do skrętu. No i tak by to wyglądało. Temperatura 4 stopnie w plusie i słoneczko świeci. Wiaterek jest taki, czasami umiarkowany, czasami mocniejszy, ale nie ma dużego wiatru. Dobra, mamy zjazd. Muszę się złapać północnej nitki. Highwayka 694. Trzycyfrowy numer, nie, no załóżmy, że liczba. I ona jest zakończona czwórką, czyli parzystą. No, mówi nam o tym, że z interstanówki wskoczymy na interstanówkę. Także to jest tylko obwodnica, która łączy, tak jak teraz jadę na przykład 94 sobie. No i potem się znów wbiję w 94. Jakkolwiek sama ta obwodnica jest 694.
Trzycyfrowa, zakończona parzyście, czyli czwóreczką. Mówi nam o tym, że ona nie ucieknie gdzieś w szczere pola i wylądujemy w kukurydzy, tylko wjedziemy z powrotem na interstanówkę. Dobra. Skręcamy i ciśniemy tam za tym Amazonikiem. A ty, Kaśka, mogłabyś zredukować. Jak ja bym tego nie zrobił, to pewnie byś jeszcze nad tym myślała 2 godziny. Ty tutaj, kurde, drżysz na dwunastce. O kurde, tutaj. A, to kontener. To ja go chyba prawym paskiem wezmę. No popatrzcie, zredukowała. Ja jedenastkę, ona mi już dwunastkę. No i traci przez to moc, bo obroty lecą w dół jak cholera. To jest taka właśnie skrzynia biegów. Między 11 a 12 biegiem. To jest ten problem. W tym Helmucie. Niedobry. A, dobra. Żeby się nie pogniewał, bo żeby się zepsuje. Dobra, jeździć, jeździ. Do celu dojeżdża. I w końcu mogę sobie coś zjeść. Mamy upragnioną rest area. Miejsce odpoczynkowe. 30 minut sobie będę mógł wykręcić spokojnie. I skonsumować co nieco. Nie jest ona zbyt duża, ale miejsce co prawda mamy. A to jest najważniejsze. Coś w tym stylu. Się człowiek obżarł, że aż mnie drzemka, kurde, by się taka przydała, ale szkoda mi czasu. Jadę. Jakąś kawę by trzeba było sobie w końcu kupić, zapodać. O, jeszcze mam jazdy na dzisiaj 5 godzin. O, prawie 5 godzin. No i wjeżdżamy do północnej Dakoty. I tak sobie myślę, że chyba odbiję na bok. Wezmę paliwo we Fargo i pojadę dalej, bo jeszcze troszkę jazdy będzie na dzisiaj. 3,5 godziny. To jeszcze się te 200 mil powinno pyknąć. Coś takiego.
Dobra, tutaj musimy odbić, zrobić ślimoka, zawijkę i pojechać na lewą stronę, ale niestety tutaj trzeba najpierw odbić w prawo, żeby pojechać w lewo. A i konsunio do stacji paliw FlyJaya. Prostą linię chmurek ładnie odcina. Tak właśnie wygląda mniej więcej Chinook, jak odcina ciepły front, co od czasu do czasu nawiedza Calgary i nie tylko. No to wtedy się pogoda zmienia. Przychodzi albo ciepły front, albo przychodzi zimny front. Ale idą zimne dni, bo na weekend ma być w Calgary minus 20, minus 20 kilka w nocy, w dzień minus kilkanaście. Także jest teraz ciepło, nawet na plusie, ale znów przyjdzie zima. Ale bez opadów, sam mróz, bez śniegu. Także nie ma problemu. Z samym mrozem to nie ma problemu. Jak ogrzewanie działa, to... A trak w mrozach odpala dobrze, to nie ma problemu. No i tu w prawo, tylko tu się rozjeździli, bo wiadomo, mamy godzinę taką trafikową. 16:40. Tylko czy tutaj jest jakieś miejsce? Chyba tu coś tam jest, dobra. Bo nie chciałbym czekać, szkoda mi czasu. Zaraz nocka. Tutaj gościu z Kryśki. Kryśka cofa. Cofaj Kryśka, znaczy naczepa z Kryśki. No, cofaj, nie bój się, dajesz, dajesz. Bo muszę tutaj zrobić takiego ładnego łuka, żeby się wkręcić na tą pompę tutaj, co mam wolną. Podleję, defa też podleję, bo mam połówkę, to też doleję. Jak nie zamarznięty, to trzeba dolewać, bo w Kanadzie może być zamarznięty. A ja nie chcę z bańkami biegać i lać z baniek. A jeszcze konsunio. Dobra. Dobra. Podlany jestem. Wszystkie możliwe kotły dolane do pełna. Łącznie z AdBlue. Jest defik, to trzeba lać. Bo może jutro nie być. Jutro się podleje, ale to już raczej w Kanadzie. W Saskatchewanie, czyli w Moose Jaw. Albo może do Alberty wjadę do Medicine Hat. Albo tu, albo tu.
Jazdy jeszcze mam 3 godzinki i 20 minutek na dzisiaj. Jest godzina która? Piąta z minutami. No to tak do 8 będę jechał. 8 z hakiem. Dłużej nie pojadę. Jeszcze tylko wyjechać z tego Fargo. Wydostać się w miarę gładko i... A potem już jakoś poleci. Bismarck. O, Niemiec założył miasto o nazwie Bismarck. I chyba Bismarck jest stolicą północnej Dakoty. Kurde, chyba tak. No nie jestem pewien. Trzeba by sprawdzić. No i wskakujemy z powrotem na 9.4. Teraz trzeba się wbić na pasek środkowy. Co tu się dzieje? Kurde, jak oni tu powoli jadą, ja pierdzielę. Ludzie, kurde, to jest 55 mil. A oni jadą 40 na godzinę. Kurde mać, ludzie, co tu się dzieje? Kurde, patrz. Tu dwa ślimaki jadą koło siebie. Dobra, na lewo i uciekam, bo plus 3 stopnie, jest cieplutko. Droga nie jest oblocona, w ogóle lodu nie ma. Przede mną na czerwono słońce Zaszło. Jutro będzie pogoda. To niebo takie fajne, kolorowe, wpadające w cień. Mamy stację paliw Centexa. Tu mamy taki fajny wjazd. Mam nadzieję, że tam miejsce będzie. To nie jest duży parking, jakkolwiek. To jest tutaj. O, to jest tutaj. O, hamuj Ziggy, hamuj. No bo to już jest tutaj. No i tutaj dzisiaj zarzucamy kotwiczkę. Mam nadzieję, że będzie tam coś. Widzę, jakieś tam stoją ciężarówki. Jakkolwiek ja się zawsze gdzieś przytulę. Ja się zawsze gdzieś muszę wcisnąć. No, temperatura z plus 2 nagle skoczyła na minus 2. Ale są kałuże. Co, zostało mi 772 mile do celu, a miałem dzisiaj rano ile? 1500. No to prawie połówkę pyknąłem. No, nie całą, minimalnie mniej, więc jutro na spokojnie pyknę kolejne. Cóż, staniemy koło tego pinera. Tutaj dwa pinery widzę, se fajnie stoją. Śpią. Nie wiem, czy tak blisko niego, czy tak troszkę w oddali. Jak ktoś przyjedzie w nocy, to najwyżej se stanie pomiędzy. No, tak zrobię szczelinę na jednego traka w razie W, żeby mu tam za bardzo nie buczał, bo zanim silnik zgaszę, a gościu pozasuwał firanki, to już tam ładnie śpi. O, i się tutaj troszkę tak głębiej może wcisnę. Okej, coś takiego. Po lewej dwa miejsca, po prawej jedno miejsce. Także tu jest miejsce. I tu jest miejsce na dwa traki. Dobra. To by było na tyle na dzisiaj. Ja tak naprawdę sprawdzę jeszcze, jak sytuacja wygląda z kilometrami.
Tylko muszę przejść na... No, zostało mi jeszcze 38 minut jazdy. Także nie jest źle. Jeszcze bym pojechał kąsek, ale tam dalej nie za bardzo jest gdzie stanąć. Dzisiaj nam wyszło 1185 km, więc całkiem niezły wynik. Prawie 1200 w 10,5 godziny, nawet niecałe. Włącznie z tankowaniem we Fargo, gdzie musiałem odbić kąsek w prawo. Znaczy no, niby w prawo, a potem okej, w lewo. No i co? Jutro kolejny dzień. Jakiś mały posiłek. Nie jestem głodny, także chyba za bardzo nie będę jadł kolacji na siłę. Ale jakiś jogurt, dwa jogurty i to by było na tyle. A jutro jeszcze, no jutro jeszcze będzie dobry dzień jazdy, ale jutro jest 13 godzin, bo do Kanady wjadę. To da spokojnie. Do klienta naczepę zawiozę i od klienta dwa kroki do firmy. Także widzimy się jutro. Na razicho.